Na wstępie chciałbym pogratulować trenerowi zasłużone zwycięstwo, nie ma o czym mówić. Kolejny raz wychodzimy przestraszeni na mecz, bez doskoku, bez agresji, pozwalamy znów na wszystko przeciwnikowi. No i tak się kończy, jak się skończyło tydzień temu. Dalej dostajemy w 30 minucie, jest 3-0 i po meczu, no nie może to tak wyglądać. Musimy się poważnie zastanowić nad tym, jak wyglądamy, bo jeśli dalej tak będzie, to za 2-3 tygodnie nie będzie czego zbierać i nie będziemy mieli nawet o co grać. No nic. Tyle z mojej strony, dziękuję.
Dziękuję za gratulacje. Na pewno nam taki mecz był potrzebny, bo po tym remisie w Lubartowie, który no, z wielu względów był dla nas jak porażka, pomimo tego, że drużyna naprawdę się dobrze tam zaprezentowała, no chcieliśmy mieć taki mecz, który może nie na przełamanie, ale który wygramy zdecydowanie, który szybko sobie otworzymy, w którym będziemy zdecydowanie kontrolować przebieg wydarzeń na boisku i taki mecz dziś nastąpił. Fajnie, że to się złożyło, że to jest na Nowej Murawie, że to jest przed własnymi kibicami, którym dziękujemy za doping w tym meczu. Na pewno był to pozytywny występ z naszej strony, bo wiedzieliśmy też, że przyjedzie do nas przeciwnik zdeterminowany, przeciwnik taki, który ostatnio przegrał wysoko na Podhalu i na pewno będzie chciał zrehabilitować się i zdobyć co najmniej jeden punkt. Też sobie zdawaliśmy z tego sprawę. Patrząc na skład drużyny z Wiązownicy, wydawało nam się, że jest to skład personalnie ustawiony pod to, żeby z nami rywalizować jak równy z równym, żeby grać w piłkę. I wydaje mi się, że poniekąd Wiązownica miała też taki plan, żeby utrzymywać się przy piłce, bo kilku kreatywnych zawodników w swoich szeregach w środku pola mieli. Ale tak jak mówiłem, my oprócz tego, że zajmujemy się drużynami przeciwnymi, zdecydowaną większość czasu poświęcamy sobie i myślę, że dziś, pomimo tego, że kilku zawodników no nie mieliśmy, no zaprezentowaliśmy się z bardzo dobrej strony. Aczkolwiek ja też jestem taki, że też czasami może i za dużo nawet szukam takich rzeczy do poprawy i ta druga połowa była taka, uczulałem chłopaków w przerwie na to, że to jest fajny mecz, gdzie można zrobić spektakularny wynik, bo Wiązownica też spuściła sporo młodych chłopaków. No niestety mieliśmy sytuację, no i to był taki mecz wypisz, wymaluj, który Siarka grała na jesień, czy grała w Lubartowie. Mnóstwo sytuacji, nawet sam Piotrek Lisowski powinien strzelić hat-tricka.
Strzeliliśmy jedną bramkę. Jeżeli ten mecz by zaczynał się od początku, mając 1-0 do przerwy, to się wszystko może wydarzyć. Dlatego po prostu musimy cały czas pracować nad koncentracją, nad jakością. Na pewno będziemy na to zwracać uwagę, bo w meczach z drużynami z czołówki, tak jak teraz mamy Podhale i KSZO, no takich sytuacji może być niewiele, dlatego mamy problem z zamienianiem korzystnych sytuacji na bramkę. I w drugiej połowie też to było widać, aczkolwiek no, też nie zabieram chłopakom, bo prowadziliśmy już 4, praktycznie szybko strzeliliśmy piątą bramkę, było 5-0 i trochę tej koncentracji mogło ulecieć, ale tak jak mówię, no jeżeli my chcemy być klasową drużyną, ci zawodnicy, tak myślę, no chcą jeszcze grać wyżej, że Siarka to nie jest ich szczyt marzeń, no to oni muszą po prostu się zachowywać bardzo dobrze, muszą wyciskać maksa z minut, które dostają i z sytuacji, w których się znajdują na boisku. I no ja zawsze dążę do tego, żeby być jak najlepszy i myślę, że mentalność tych zawodników jest na takim samym poziomie jak u mnie. Dziękuję.